Robić, żeby nie rozpieprzyć. Zobaczcie. Tu. Tu idzie. I tu jest decha. Widzicie to? Ja, coś tam jest. Chyba jakaś kolejna decha jest. O. Zobaczcie, następna decha. O, tu coś jest. Ciało? Jest. Mam tu deskę znowu. Zobaczcie. Rozkopuję to. Tak jakby kawałek materiału. Widzieliście to? Okej, tu mam coś. Czyli to tutaj bardziej. I tu. Tu była jedna. I tu chyba jest druga. No szerz mordę, gwóźdź.
O, kolejna, widzicie? I tu idzie następna. Już muszę obkopać. O. Dobra. Kurde, jak ta kamerka to przeżyje, to szok. Jest tak już usyfiona. Tu wszędzie są sygnały. Słuchajcie, tam już dokopuję się do jednak do... O, widzicie? Taki piacht. I tu już jest woda, więc głębiej nie powinno być. Sygnały mam wszędzie. Ech. No ale jest przerypany. O kurwa. O kurwa. O kurwa. O. Jest! Ja pierdolę. Kurwa, wiedziałem. Słuchajcie, była skrzynia. Wiedziałem. Ja pierdolę. O ja pierdolę. Muszę się napić, kurwa. Ja pierdolę. Zobacz. O kurwa, dobra. Nie, nie wiem, co tam się nagrało, bo kamera była cała zachlapana. A ty kurwa. E, widzicie to? Dobrze, działamy dalej, słuchajcie. Pokażę wam, bo tutaj mam jeszcze dużo sygnałów. Wciąga! Pff.
Gold. Słuchajcie. Zobaczcie. Zobaczcie. Yy, z kilo? Z półtora? Nie wiem, tu mam jeszcze, tu mam wszędzie sygnały. Muszę to obkopać. Tu. O. Zobaczcie. Następna sztuka. Uff, tu nie muszę chyba... Ale jazda. Zobaczcie. Ale jaja. Trzy sztuki. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie. Patrzcie. Tu jest, nie? Dwie sztuki następne. Jest! Jest, trafionko! Oj, słuchajcie, tu przetrzepę ten staw cały. Ja wiem, na jakieś dwadzieścia metrów. Gdzie? piętnaście metrów tam dalej. <laughs> Ja pierdykam. Jest, następna. No, tu jest, jest, tu jest ten piach. Czyli, czyli to mogło być w tym, w tym mule. Okej.
<laughs> Ja pierdolę. Nieźle. Muszę stąd. Tu chyba jest... O, tak. To dotąd. <laughs> No ja jeszcze w to nie wierzę, ale... Ale jest git. Cały zbiornik. Cały trzeba sprawdzić. Tak jak mówię, tu wjechały dwie ciężarówki, nie wyjechało nic. No, na takiej głębokości metr. No i proszę bardzo. I proszę. No i co? Żona moja? Sześć sztuk. To jest jedna skrzynka. No, tak to wygląda. Chyba zacznę zbierać takie sztabki. Słuchajcie, wracam tu. Maczeta i wycinamy jednak te haszcze i szukamy, bo tu, tu kilka takich sygnałów miałem. Jest. Zajebioza. Jest! Jest! Kilka lat i wreszcie. Jest! Jest! Piękna. Waży. Jednak jest, jest jakieś dno. Także wyrównam. I jeszcze wykrywaczem przejadę. Do pasa trzeba kopać. Ale tylko słuchajcie, jeszcze w tym miesiącu. Później przyjdzie woda i To było z metr wody. To wszystko jest w tym, w wodzie. Nie wiem, czy tak gruntowa wali, czy... Dobra, wykrywka. Sprawdzam wykrywką, ale nie ma żadnego sygnału. Nic. Już wyczyściłem. Ani grama, słuchajcie. Więc y, prosta sprawa. Y, pojemność skrzynki sześć sztuk i, i po sprawie. Ok, zasypujemy dziurę i szukamy kolejnego sygnału. Ja tak to wygląda yy, z góry. Taka dziura. Wykrywka wchodzi cała. Znajdźki tu. Utopić się nie utopiłem. Spoko. Zasypujemy dziurę i działamy dalej. Zobaczcie, cały ten obszar. Cały ten obszar mam tutaj wody. Cały. Jak się podobało, subskrybuj, komentarz, łapka i do następnego filmu. Słuchajcie. Golden Boy Poland pozdrawia. Zobaczcie, wody gruntowe są. Szybko, tak szybko woda nachodzi. Gdzieś muszą być jakieś wody gruntowe. Okej, słuchajcie, zasypuję to, bo może mi też przeszkadzać. Może tu będę kopał. Nie wiem, zasypuję tak mniej więcej i szukamy następnego. Jest! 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 Ale strzelisko! Jest gold. <laughs> Jest gold, wreszcie. Wreszcie wychodziłem. Ach. Wreszcie wychodziłem. Wreszcie wychodziłem, moniara! No i co? Żono moja? Chyba kolejne goldzisko trafiłem.